Ta gra zawiera sceny, które są dla dorosłych.
Siemanko ziomeczki, witam was w kolej... Czekajcie, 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 czekajcie. Była już seria Outlast, nie? <laughs> W każdym razie witam was w dodatku rozwinięciu do gry Outlast o nazwie Whistleblower. Jest to prequel, czyli wydarzenia, które działy się przed tym, o czym opowiadał Outlast. Może być ciekawie. Koniec gadania, lecimy z fabułą, lecimy z fabułą. Poziom trudności, wybierzmy sobie koszmarny. Okej, zaczyna się prawdziwe piekło.
Open those eyes. We don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you?
Przecież ty mnie pobiłeś, ty debilu obsrany.
Let me help.
Widzę, że mamy do czynienia tutaj z przykładem homosa.
Kind of busy here.
Zapowiada się ciekawie.
Sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Could be Hope. Shit. They're not happy about it?
No.
Shit. Shit, shit, shit. Come on.
2 godziny wcześniej. Parzyłem kawę. <laughs> Nie no, nie wiem. Co to jest? Nie znasz mnie, nie będę owijał w bawełnę, mogą mnie śledzić przez 2 tygodnie. Pracowałem przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym Murkoff w Mount Massive. Właśnie łamię wszelkie umowy o... Co tam jest napisane, kurde? Nie mam pojęcia, co tam jest napisane, ale zgaduję, że to my jesteśmy. O! Jesteśmy w jakiejś kurczę celi? Co to jest? Jakieś serwery? Co to jest? O co tu chodzi? Ta sprawa musi ujrzeć światło dzienne. Tam się dzieją straszne rzeczy, czyli w tym szpitalu dla opętanych, tutaj gdzie jesteśmy. No czyli to jest, widać tutaj ewidentnie, że to jest prequel, on wysyła tego maila nam, czyli gościowi, który po prostu zaczyna swoją przygodę w Outlaście. Jeżeli ktoś nie widział serii, to w opisie macie wszystkie, ale to wszystkie odcinki, tak więc zapraszam do obejrzenia i nadrobienia.
Nikogo tu nie ma, to nie ja, to nie. Wyłączaj szybko te pornograficzne strony, ty. To nie ja, to nie. Zapisywanie. Zapisywanie, mam tutaj kofeinę, nie mam nic tutaj, kurde, mogę skakać. Hej, gdzie jest moja kamera? Nie mam żadnej kamery, tak jak w przypadku Outlasta 1. W ogóle światło mi idzie po moich okularach. Nie mamy żadnej kamery, tu jest, kurde, kofeina, kofeina, tutaj jakiś stołek, to są serwery, no jak babcia gadam, są serwery. Witam serdecznie.
They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine.
Przepraszam, ale byłem zajęty przeglądaniem <laughs> nietypowych stron i nie odbierałem telefonu.
What are you doing in here anyway?
Co tutaj robisz?
I thought you were just a software guy.
Myślałem. A jednak nie jestem tylko od komputerów złociutki. <laughs> Haha, jednak nie jestem. Nie, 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 ty poker face, ty. Poker face. Co tu się dzieje? Co ty ode mnie chcesz, chłopcze? Zsij jajka. <laughs> Witam serdecznie. Czy chcecie mnie pocałować w dupę? What?
Park, aren't you?
Wayland Park. No nie wiem, jakoś inaczej się nazwaliśmy. Albo to jest przed, kurde, tymi wydarzeniami, co w Outlaście. Dobra. Nie chcę stracić ciał antiapoptycznych. Co ty masz na myśli, Johnny Bravo? Witam serdecznie, ale masz usta niczym, kurde, Paris Hilton po piątym wstrzyknięciu botoksu. Całowałbym. <laughs> Ale nie mam czasu na ciebie, ty murzynku, stojący przy magazynie. Idę ratować świat. Idę ostrzec wszystkich ludzi, nie wiem, o co chodzi. Naprawdę. Zapowiada się ciekawie. Co tam? Wy też macie usta jak Paris Hilton? Macie maskę, ale wiem, że pod tą maską kryje się coś słodkiego.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Kto na mnie czeka? Usta Paris Hilton? Lecimy sobie w jakieś tutaj laboratorium, co to jest? Ledwo nadążę, następny pacjent w drodze, rezonans, witam serdecznie. Dlaczego wyglądasz jak, kurczę, pilot z Tupolewa? Czyżbyś chciał zginąć? Marnie? Śmiercią tragiczną? <laughs> Hehehe. Witam. Kurde, wszyscy wyglądacie tak samo. To efekt botoksu? Nie mam pojęcia. Lećmy dalej, co my tu mamy? Witam serdecznie. Halo, tutaj jestem, obróćcie się może się obróćcie. Nie dacie rady się obrócić? Nie dacie rady się obrócić, widzę. No nic, dobra. Wszystko wskazuje na to, że to jest laboratorium, a to ta kula była w ostatnim odcinku z Outlasta. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, no to zobaczcie sobie, linki macie w opisie. Calutkie, wszystkie odcineczki od A do Z. A ja tymczasem tutaj zasiadam, bo coś muszę zrobić.
Finally, review the engine.
Nawet nie wiem co.
Functional imaging increases until ASL.
Nie czytam napisów, bo się koncentruję na ogarnięciu.
We got a patient 30 seconds out and we're blind inside 10.
Dobra, zamknij mordę. Nie damy rady tego. Musimy ratować świat. Szybciej to wklepuj, szybciej.
Happy, Mr. Park?
Załatwione, oczywiście. Daj mi chwilę. Rezonans jest jeszcze ciemny. A to my rezonansujemy tam jakiegoś ziomeczka.
Doubting how Mr. Waylon Park which I consider more than engine programming skill and considerable dedication to the program.
Kurde, szybciej, kurde, Steve Park, Peter Parker, John Weasley, Michael Douglas, Michael Jackson. Widziałem, jest skończony, ma plugawe maszyny.
Fuck me, they're bringing it.
No znowu, nie, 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 różowy. Co tu jakieś mutanty? Czy ja gram w Batmana, Robina, kurde, w Spidermana? Ja gram w Outlast, tu nie ma możliwości być żadnych. Czemu to są jakieś mutanty tam, halo?
Zostawcie tych O, ktoś ci chyba skradł jakieś suty. Widzicie? On nie ma sutków. To jest!
Positioning imaging plates.
Co on ma w...
You're finished, Mr. Waylon Park. You can leave. Don't expect anything beyond this point.
Co wy tu robicie z tymi biednymi ludźmi? Wyglądało fajnie. Daj popatrzeć. Wszczepianie, kurde, jakiegoś, kurde, lewatywa ust na, żeby oczyścić, kurczę, usta zamiast dupy?
You're done here, Mr. Park. Thank you and goodbye.
Nie, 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 co ja gadam, Boże, co ja gadam.
Exit the room, sir.
Musi pan opuścić pomieszczenie. Wal się, kurde, wal się, ale pocałuj mnie tymi ustami. Jestem jakiś zbłąkany. Co ja muszę tu zrobić? Muszę się cofać, cały czas się cofać. Kanalizacja jest otwarta. Witam. Co ja muszę tutaj zrobić? Przepuścisz mnie teraz tutaj, śmieciu? Nie przepuści mnie ten pan, widzę. No nic, kierujmy się do wyjścia. Halo, witam. Nie można tu wejść? No to spróbujmy tu wejść. Witam, witam. Też nie można wejść? Dobra. Tak więc wszystko wskazuje na to, że wchodzimy tutaj. Siemaneczko, ziome...
Better than telling stories outside of class. On the floor! Down!
Ej, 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 poczekaj, poczekaj. O co tu chodzi, halo? Czemu mnie wziąłeś?
Mr. Waylon Park, Consulting Contract 82, software engineer with a level 3 security clearance.
Zauważyłeś, że twoje usta są słabe? Nie tylko ty to zauważyłeś.
Graduated cum laude from Berkeley, but studied somehow smart enough to realize
Chyba dorwali to, że pisałem tam e-maila. <laughs> Albo co gorsza, sprawdzili historię przeglądarki. Mój laptop za 5000, co ty sobie myślisz, że co?
somehow think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security.
Nie, tak nie myślałem.
Stupid, Mr. Park.
Sam jesteś stupid.
In fact, that was crazy. I'm going to have to have you committed.
<laughs>
Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement?
Oni chcą mnie chyba zabić albo zmutować tam z tymi wszystkimi Parisami Hiltonami, żebym wyglądał tak samo jak oni.
Did you hear that, agent? I said yes, Mr. Clare. Oh, and did I just hear Mr. Waylon Park volunteer for the morphogenic engine program?
Nie, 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 nie zgłosiłem się. Puśćcie mnie, co wy robicie?
That is brave indeed.
Przestańcie, kurde. Ja tylko żartowałem z tymi ustami, naprawdę.
The Murkoff Corporation and the Honorary March of Science both appreciate your bravery and
To bardzo było. Co wy mówicie tutaj, ludzie, złoci jeże, kurde, całkiem fajne rury tu macie.
maybe you could administer Mr. Park here a light
Widać, że dbacie o ogrzewanie i takie tam inne bajery, szmery. <laughs> Co wy... Co? Ale wygląda na zarąbisty początek. Whistleblower. Dobra. Czyli zabili naszego ziomeczka, którym wysyłaliśmy mail do tego ziomeczka, który był w Outlastie jedynce. Czemu tu się budzimy, jak przed chwilą jeszcze tutaj coś się działo innego na początku? Co tu się dzieje? Czemu mam przed oczami jakieś... Czyżbyśmy grali jakimś jednym z pacjentów? Jeden z pacjentów, ta? Wstawaj. Wstawaj. Halo, Nie ma sprawy. Nikomu nie powiem, że uciekłeś. Spokojnie. Ej, ale nie zostawiaj mnie, bo... <laughs> Poszedł sobie jawnie chyba.
To był ten duch z tej pierwszej części. Czy to był duch? Co tu się dzieje? Czemu on go zeżarł żywcem go wsunął? Jak makaron. Czemu ja mam jakieś schizy? Co to jest? Gdzie my jesteśmy? Bierz tą kamerę. Jest, mamy kamerę. Mamy tą kamerę. Kamera, która towarzyszyła nam od początku do końca. Dobra. Mamy kamerę, mamy pięknie tutaj wszystko przygotowane, tylko nie mamy baterii. Mamy 0 na 2 baterie. Znowu się zaczyna ten dramat. Kochani, szukania tych wszystkich baterii. Czy ja mogę stąd jakoś wyjść? Halo, witam. Cześć, witaj. Uuu, całkiem ładną masz dzisiaj cerę. Czy możesz mi otworzyć to? Może mi to... Otworzę i pokażę ci z... Dobra, nie ma sprawy. Nie ma sprawy. Chyba... O, otworzył jednak. Dobra, myślałem, że przez chwilę, że nie chce mi otworzyć. Dzięki. Dzięki, ziomeczku. Naprawdę, dzięki. W sumie jest fajny tyłek. Polecam. Polecam. Tu wszyscy chodzą bez gaci, bez wyjątków, panie. Panie, kurde. Chcecie tu gacie widzieć? Nie będziecie widzieć niczego, kurde. Co my tu mamy? Co to jakieś gwałcenie? Coś robią tutaj panowie w tej toalecie? Ja nie będę przeszkadzał. Nie będę przeszkadzał, pójdę sobie dalej. Co my... Dobra, nieważne w sumie. A co kto lubi, ja tam nie kwestionuję kurde, w te wszystkie rzeczy, co tutaj się dzieją. Witam serdecznie. Okej, wolałeś mnie opuścić, tak? Wypierdzielaj mi stąd! Już się zaczyna, już się zaczyna panika, już się zaczyna panika. Halo, przepuśćcie mnie, wypuścicie mnie stąd, wypuścicie mnie stąd? Halo, witam. O! Mogę tędy przejść? Tutaj? Wygląda na to, że się poplułem trochę. Możemy tu wejść, możemy tu wejść, dobra, możemy się skryć przed tym duchem, czy nie? Okej, jesteśmy w całkiem przytulnej tutaj celi. O, w ogóle nie mamy butów. Tu w ogóle jakieś jelito grube tam leży. Całkiem smacznie, ale szkoda, że nie mogę tego skosztować, bo muszę iść dalej. O, mogę tu wejść? Nie mogę tu wejść? Czemu nie mogę tutaj wejść? Ło. Ło. Okej, dobra. Nie, ja w ogóle nie będę pytał może, co tam się dzieje, tylko sobie przejdę tędy. I wejdę sobie tutaj. Witam!
All peeping Tom. Come to join our therapy session?
Przepraszam, czy przeszkodziłem panu w konsumpcji tego oto człowieka, który leży bezbronnie?
Stick around in our here.
Czy to jest jakaś terapia? Oni są chorzy.
Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret.
Nie.
You know those?
Too good for the likes of us? Think you're different?
Nie Co on robi?
Something special? There are no favors here.
Stary! Ty chyba nie ćpałeś dzisiaj nic.
Get the fuck out of here before I change my mind.
Zachowujesz się normalnie, nie można się tak zachowywać na trzeźwo. Świat na trzeźwo jest nie do przyjęcia. A ty co robisz? <laughs> Haha. Ha. Pokazujesz tyłek do kamery. Co, nie dźgasz go? Już się znudziło, tak? Czy robisz przerwę, stary? Powiedz, udziel wywiadu dla TVN-u, telewizji cyfrowej Polsat. <laughs> Nie udzielisz, tak? Za mało ci zapłacili. No i masz rację, dobra. Lecimy dalej, to w ogóle jest to nie jest bateria. To nie jest bateria, prawda? Tobie też nie dali ust Paris Hilton, ta? Musisz sobie na nie zasłużyć. <laughs> A za to masz zeza rozbieżnego, stary, więc to się szanuje. To się szanuje. Dobra, idźmy dalej. Idźmy dalej. Witam serdecznie. Co tu się dzieje? Cześć. O! Nie chcę nic zrobić. <laughs> Już się zaczyna, już psychole są, już psychole są. Okej, ziomeczki, musiałem skończyć tutaj odcinek i cóż wam powiem. Pierwsze wrażenia z dodatku całkiem zarąbiste. Dajcie znać w komentarzach w ogóle, czy chcecie, żebym prowadził te odcinki tak jak dzisiaj, czyli wyjątkowo tak smutnie, nie wiem, bardziej się wczuwałem w tą grę, bardziej chciałem poznać, co nam oferuje dodatek. Zapowiada się zarąbiście. Ja tym odcinkiem otwieram serię na kanale, tak więc subskrybujcie, jeżeli wam się spodobał ten odcinek i dajcie znać w komentarzach, jak tam było z prowadzeniem. Czy wolicie bardziej szalenie i tak dalej, czy bardziej tak wczuć się w grę mam. Dobra, ja się z wami żegnam, ziomeczki, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach, jak zwykle. Dzięki, że oglądaliście. Strzała!